Zobaczmy, w jaki sposób przy użyciu systemu rozpoznawania mowy Magic Speech Scribe mogę wprowadzić sformatowany opis badania diagnostycznego. W tym celu będę wykorzystywać metodę dyktowania nazywaną pisaniem głosem, która polega na tym, że dyktujemy tekst z pełną interpunkcją, kropkami, przecinkami i nawiasami. Dodatkowo w systemie rozpoznawania mowy mam zdefiniowane dwa szablony wywoływane głosem. Pierwszym jest szablon rodzaju wykonywanego badania, drugim podpisu lekarza. Wprowadzając jednym zdaniem zdefiniowane słowa, wstawiam całą treść szablonu do opisu. W tym wypadku na początku wstawiam nagłówek, mówiąc nagłówek MR kręgosłupa szyjnego, a na końcu podpis, mówiąc podpis Magda Kowalska. Pozostałą część opisu wprowadzę w całości głosem. Dodatkowo wstawię automatycznie gotowy opis do odpowiedniego pola w przeglądarce i zweryfikuję zgodność opisu z wzorcem. Po obejrzeniu filmu i przeprowadzeniu testu wprowadzania opisu na klawiaturze, proszę porównać wyniki ze sobą i policzyć, ile czasu mogliby Państwo zaoszczędzić na 100 opisach. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Nagłówek MR kręgosłupa szyjnego. Wyrównanie lordozy szyjnej. Kropka, nowa linia. Na poziomie C4-C5 dehydratacja tarczy międzykręgowej i jej obwodowe uwypuklenie, przecinek, symetryczne, przecinek, modelujące worek oponowy, kropka, płynowa rezerwa objętościowa centralnie zmniejszona, otwórz nawias, wymiar AP 7 mm, zamknij nawias, przecinek, zachyłki boczne i otwory międzykręgowe wolne, kropka, nowa linia. Na poziomie C5-C6 obniżenie wysokości tarczy międzykręgowej, przecinek, dehydratacja i centralno-myślnik lewoboczna przepuklina, kropka. Przepuklina i osteofity krawędzi trzonów kręgów modelują worek oponowy, zwężając centralnie kanał kręgowy, otwórz nawias, wymiar AP 9 mm, zamknij nawias i zachyłek boczny kanału po lewej stronie obejmując korzeń nerwu rdzeniowego, kropka. Otwory międzykręgowe wolne, kropka, nowa linia. Dodatkowo na tej wysokości widoczne niewielkie dotrzonowe przepukliny w obrębie trzonów C5 i C6, kropka, nowa linia.
Na poziomie C6-C7 dehydratacja tarczy międzykręgowej oraz obwodowa wypuklina. Wypuklina i osteofity na krawędziach trzonów kręgów symetrycznie modelują worek oponowy, zwężając centralnie kanał kręgowy (wymiar AP 9 mm) i zachyłki boczne kanału kręgowego obustronnie, przecinek, bez cech ucisku na korzenie nerwów rdzeniowych. Otwory międzykręgowe wolne. Nowa linia. W przylegających trzonach kręgów zmiany przeciążeniowo-myślnik obrzękowe. Nowa linia. Intensywność sygnału rdzenia szyjnego prawidłowa we wszystkich sekwencjach. Rdzeń nie jest uciśnięty. Nowa linia. Wnioski: nowa linia. Dyskopatia z cechami spondylozy odcinka szyjnego kręgosłupa. Nowa linia. Podpis Magda Kowalska. Zobaczcie, jak szybko udało się napisać odpowiednio sformatowany głosem opis diagnostyczny przy użyciu programu Magic Speech Scribe. Jeżeli chcielibyście sprawdzić, ile zajęłoby Wam napisanie go na klawiaturze, wejdźcie w link w opisie filmu i spróbujcie sami. Podzielcie się wynikami w komentarzach. Dziękuję za uwagę.